Tu misia Eluwa jest humor gituwa, czy pasy zapięte, zacznijmy tę mękę. Mam kły i pazury, lecz bolą mnie stawy, kolana i łokcie, podajcie mi kawy i szczęka o tutaj, zawiąż mi buta, nie mogę się schylić, ni kucnąć, czyli totalna masakra, lecę na prochach, czy dla specjalisty jest to robota? W marcu miałam odwiedzić lekarza, nie da się, bo panuje zaraza, tam linia zajęta, tu nie znam pacjenta, za tydzień próbować i nie chorować, więc siedzę na dupie i marzę o zimie, może do wtedy to wszystko minie. Pozdrawiam wszystkich wymagających opieki lekarskiej. Dziękuję Maćkowi za nominację, Sis Sosence za radę i montaż dźwięku, Kubie i Krzysiowi, że wytrzymywali moje marudzenie. Zachęcam do wpłacenia środków na cele akcji, info w opisie. Nominuję moje ziomeczki z kręgu: Jacka Pietrasinę, Macieja Mrozińskiego, Mikołaja Jasińskiego i Mikołaja Konofola. Macie 72 godziny. Zapraszam do zabawy. Tak naprawdę, jeżeli nie zrobicie, nic się nie stanie. To tylko zabawa.
Yo. Ej.